Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Przyszła chwila, żeby spojrzeć na te nasze dżdżownice, jak tutaj rosną, trochę je podkarmić. Karmienie nie wygląda na jakieś tam specjalne, po prostu jak coś mam, przynoszę, dorzucam na górę, tak jak tutaj widać, o, skórkę z banana dorzuciłem. Tam jakieś skorupki, to dorzucam. Tu jakiś inny banan. Wiem, że tutaj czasami podjadają, zresztą ciągle podjadają. Jak się podniesie tak nisko, to widać, że tutaj chodzą przy tych bananach. No i przy innych też jakieś liście po kwiatach zniszczonych. Sałata, kapusta. O, proszę bardzo. Mają dobre warunki, to siedzą. Trochę suchej trawy, siana im przyniosłem. Dużo celulozy. Wystarczy podnieść i pełno. Staram się tak robić, żeby nie miały za mokro, bo to tylko wszystko gnije i im się pływają w tym wszystkim. Na pewno im jest tutaj niekomfortowo w takich warunkach by było. O, a tutaj gdzie jest celuloza, to ich jest zawsze pełno. Ogólnie ta hodowla jest nie stara, młoda. Ma około ze 2 tygodnie. Zamówiłem 300 sztuk. Wielkość miała być różna. No i faktycznie wielkość była różna. I mniej więcej ich tutaj było 321, czyli więcej niż mniej. No i co ja im tutaj daję? Jakiś banan, ktoś przed chwilą zjadł, ciach, rzucam. O, tutaj ciekawostka. Ja mam się zepsuło nam się awokado. Przeleżało. Gdzieś tutaj ustawimy i zobaczymy, jak będą wcinały. Za parę dni, jak tutaj im będzie to w ogóle podchodziło. Dobra. Jedna połówka, druga połówka. No i zobaczymy, co z tego będzie. Co dalej? No przed chwilą weszła jakaś kawusia. To fusy wyrzucamy. Można rozdrobnić, można nie rozdrobnić. Nie ma to w ogóle żadnego znaczenia. Jestem ciekawy jakim... O, właśnie, skorupki. Skorupki staram się suszyć i gnieść. O, i przerabiać na takie, o, na takie coś. Ale nie zawsze to się chce umyć, marnować wodę na mycie skorupek. To wchodzą takie pogniecione i dziękuję bardzo.
Co my tu dalej mamy? Jak nie jest przemoczone, nie jest jakieś tam, nie wrzucamy jakiegoś spleśniałego, takiego mocno jedzenia organicznego, to nie ma tutaj problemów ze smrodem. A nawet tak delikatnie, fajnie wilgotno. Fajny, wilgotny zapaszek. O, to jedna z tych mniejszych, co tu była. No, a jak tak mocniej się. O, proszę. Ale były też takie większe. Widać, obrączki mają. Czy jak to się fachowo nazywa. Także spodziewam się za jakiś nie za długi czas spodziewam się jakichś kokonów. Jeszcze nie ma, bo jeszcze trochę tutaj za krótko. Przyszły w dobrym, fajnym stanie. O, tutaj to jest właśnie. Siedzą w takich zakamarkach celulozowych. I ja też lubię wrzucać takie podłoże dla roślin. I to im też pasuje, bo to jest organiczne i one to już przerabiają w takiego humusik. Jak widzimy takie kuleczki, to już można powiedzieć, że to jest humus. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, czy coś jeszcze miałem dla nich przygotowane? No nie. Także to też jest dobra, dobra chwila, żeby ocenić, sprawdzić, czy nie ma jest tu za mokro, nie jest tutaj za sucho. Czy tu jest... Nie jest, na pewno nie jest za mokro. I właśnie mam wrażenie, czy nie jest za sucho, ale nie jest. Jeszcze troszkę by było bardziej sucho, bym musiał trochę wody podlać. Dżdżownice w bardzo dobrej kondycji. O, jakie ładne, tłuściutkie. Jest to już moja druga hodowla. Już miałem w zeszłym roku. Jakoś mi się chyba trochę znudziła, bo je przerzuciłem ogólnie do kompostownika na działce, na Rodosie. I teraz coś mi się ubzdurało i mówię, a załóżmy znowu hodowlę. Po co wyrzucać tyle odpadków do śmietnika, jak tu można zrobić sobie taką produkcję fajną. A z tego mamy świetny nawóz do pomidorów. Nie tylko na działkę, ale też do roślin, które w domu trzymamy. Właśnie, także ja tam staram się nie przemaczać.
O, dużo, tutaj jest dużo jedzenia mają, bo świeży. O, tutaj końcówka papryki. Sama skóra została. Paprykę dostały właściwie całą, bo też gdzieś tam przeleżała, trochę taka przypleśniała, tylko nie tak za mocno przypleśniała. No praktycznie sama skóra została. To mówię, no wrzucamy dla robaczków. Dobra. O, tu jest ta papryka. Że lubię im przekładać właśnie taką ziemią torfową. Znaczy, czy ja wiem, nie. Podłożem roślin dla roślin. O. Dobra, teraz przykładamy ten. Za parę dni podniesiemy, sprawdzimy, jak one tutaj będą żerowały przy tych awokado. No dobra. Na dzisiaj to tyle. Pierwszy filmik z mojej hodowli. Będzie zainteresowanie, to będzie tych filmików więcej. Dziękuję bardzo, miłego dzionka, na razie. Hej.